Witam wszystkich serdecznie z tej strony Kirko sześć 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 z forum coding gods kropka org. Yy, to jest pierwszy odcinek, mam nadzieję, mojej serii tutoriali do Blendera. Ale zanim w ogóle wszystko zaczniemy, chciałbym was ostrzec, że, yy, że to nie będzie typowy tutorial, ja, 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 pewnie jakiego się spodziewacie, że będę mówił tak fachowo. Będę mówił wszystko ze spontana, starał się wytłumaczyć, znaczy starał wam się wszystko przekazać, ale pewnie będę często odbiegał od tematu. Yy, nagrywam to tak naprawdę na luzie. Nie wiem, czy to dobrze, nie wiem, czy to źle, zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, no dobra. Na, na początek w ogóle yy, chyba powinienem wam powiedzieć, czym jest Blender. Blender to jest środowisko do animacji, grafiki trzy D, a nawet do gier. Yy, tyle, że no gry w tym fajnie nie zrobicie, nie ma co się oszukiwać, żeby zrobić fajną grę, trzeba umieć w czymś programować. Yy, więc tak. Grafika trzy D, no, no, no wiadomo, no, nie będę przecież tłumaczył od początku od tego są Google, czym jest grafika trzy D i w ogóle, ale yy, jeśli chcecie zobaczyć, do czego zdolny jest Blender, polecam film Big Bag Bunny. Yy, na YouTube można go obejrzeć, zostawię wam link w, w opisie. Dobrze, to jest Blender w wersji dwa pięćdziesiąt siedem. Dokładnie tak wygląda zaraz po włączeniu, oryginalny bez żadnych zmienionych ustawień. Yy, zaczniemy od tego, że wyjaśnię wam, yy, jak, yy, jak skonfigurować Blendera, żeby, żeby nam się dobrze pracowało. Teraz czekajcie, ja tylko sprawdzę, jak ktoś nagrywa, ogarnę się i będziemy mogli teraz zaczynać. Chwileczkę. Dobra, już jestem z powrotem, wszystko się ok nagrywa. No więc jak to jest cały interfejs Blendera, na pewno was coś lekko przeraziło. No, no. Mnie też przeraziło, jak pierwszy raz włączyłem Blendera, chociaż to była jeszcze ta stara wersja dwa czterdzieści dziewięć. Ale to się tylko tak wydaje. Ogólnie interfejs Blendera jest bardzo intuicyjny, wystarczy tylko się przyzwyczaić. Na pewno ma też ma swoich fanów, ma swoich przeciwników. No dobrze, ale zanim w ogóle zaczniemy cokolwiek robić, czyli przykładać się tam do grafiki, muszę wam yy, skonfigurujemy Blendera, więc tak. Yy, najpierw tutaj rozwijamy sobie tą górną belkę, po prostu lewym przyciskiem myszki. Yy, tutaj wybieramy User Preferences. I tak, zaznaczamy tutaj Zoom to Mouse Position. To nam da, że przybliżamy tam, gdzie akurat mamy myszkę, jak, no, no wiadomo, Zoom to Mouse Position. Rotate Around Selection to chodzi o to, że obracamy według tego, co mamy akurat zaznaczone. Czyli jak zaznaczy to, to jak zaznaczę ten sześcian, to obracam centrum jakby obrotu jest właśnie ten sześcian, a jak zaznaczę to, to to jest centrum obrotu. Według, wokół tego będziemy się obracać. Yy, tutaj nic. Input yy, musimy zaznaczyć tak, Turntable tutaj, Orbit Style na Turntable, yy, to nam daje troszkę lepszą orientację. <laughs> Lepszą orientację, dziwnie się zabrzmieć. Chodzi mi o to, że o wiele lepiej będzie nam się obracało. To później się przyda.
I to by było na tyle. Yy, teraz to już sobie zwijamy i tutaj z powrotem z tego tutaj wybieramy info. No tutaj to nam się później przyda do dodawania wszystkiego. To będzie w sumie takie główne okno takie, no. Chociaż nie, może nie główne, no ale nieważne. Yy, teraz tak. W, w, zanim w ogóle zaczniemy używać Blendera, zawsze musimy spojrzeć, czy mamy włączonego numlocka. Numlock jest bardzo ważny, bo yy, zaznaczamy w ogóle tak, zaraz zobaczycie dlaczego. Włączcie sobie numlocka i naciskamy siódemkę na klawiaturze numerycznej. O, właśnie. I mamy widok z góry. Yy, widok z góry, tak. Jeśli weźmiemy jedynkę, mamy widok z frontu. Jeśli trójkę, to z prawej strony. Yy, każdy ma jakiś przypisany widok. Yy, możecie sobie posprawdzać. I jeszcze zostało nam nacisnąć teraz piątkę. Dzięki temu mamy widok nie z perspektywy, tylko widok płaski. O, spójrzcie teraz, jeszcze raz nacisnę piątkę, żeby z powrotem przełączyć się w tryb perspektywy. I jak będę... O, zaczekajcie może. O, teraz będzie to widać. Teraz jesteśmy w trybie perspektywy, a teraz nie. Mm, jak troszkę popracujecie, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ja wolę ten tryb nie w perspektywie, tylko zwykły, także... Ale to jest tylko moje spostrzeżenie, spostrzeżenie takie. Yy, tak. To tutaj, co jest, co mam teraz zaznaczone. W ogóle tak, yy, obiekty wszelkie w Blenderze zaznacza się prawym przyciskiem myszki. Yy, to tutaj to jest sześcian, po prostu jakaś tam standardowa figura na początek dodana. To jest światło. Potrzebne, żeby było cokolwiek widać, żeby widać na wyrenderowanym obrazie, a to jest kamera. To, co widzimy przez kamerę, będzie na wyrenderowanym obrazie. Żeby mieć widok z kamery, naciskamy zero na klawiaturze numerycznej. O, i to, co jest w tym tutaj okienku, będzie, będziemy widzieć na renderze. No dobrze. Teraz tak, naciskamy się sobie siódemkę. Jeszcze tak, złapiemy tutaj, tutaj za tą belkę i lekko zwiniemy ją do dołu. To jest tylko linia czasu, więc nie potrzeba, żeby była aż taka szeroka i zawsze to mam większy obszar tutaj roboczy. Yy, tak. Jeśli kółk, naciśniemy kółko myszy i będziemy nią obracać, yy, zaczniemy po prostu obracać kamerę. Będziemy oglądać wszystko w trzy D. Ale jeśli przytrzymamy Shift i przytrzymamy kółko myszy, będziemy się tylko poruszać na płaszczyźnie. Yy, to też musicie zapamiętać przy edytowaniu, jak ja będę wam coś pokazywał. Już nie będę o tym mówił po prostu, tylko będziecie widzieć, o co mi chodzi, tak? No dobra, to to by było na tyle. Teraz zróbcie tak, że taki pierwszy trening, żeby widzieć, żeby widzieć z góry i żeby mniej więcej sześcian był na środku. Mniej więcej, bo to nie jest takie ważne. I kiedy już tak jak teraz to wygląda, przyciskamy kontrol i U. I tutaj lewym przyciskiem. Co to da? Zapisujemy nasze ustawienia, że teraz przy włączeniu Blendera zawsze będziemy mieli już taki widok, a nie ten, który mieliśmy przed chwilą.
Yy, Także pierwszy epizod mamy za sobą, hura, yy, mamy już Blendera ustawionego do pracy. Mm, Co najpierw? Praca w Blenderze opiera się na kilku trybach. Właściwie jest ich... Kurczę, nawet nie wiem, ile ich jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest ich sześć, ale nie używam. Ja osobiście nie używam wszystkich. Object Mode. Object Mode to jest coś, mode jest coś takim, jest jakby podglądem. Widzimy po prostu coś, mamy podgląd tego wszystkiego, jak to wygląda już zrobiony model, ale nie jest jeszcze render, to się troszkę różni. Nie możemy go jakoś edytować, tylko przesuwać jakieś tam yy, cząstki brył. Edit Mode, tutaj wszystko się dzieje, tutaj wszystko edytujemy. Na razie na to nie patrzcie, ja, was, ja wam to zaraz wszystko wyjaśnię, na razie tylko o trybach mówimy. Yy, Sculpt Mode, yy, tutaj o, mo możecie sobie zobaczyć, co możemy za pomocą tego robić. Yy, łapiemy i po prostu jakby malujemy po modelu. O, możecie zobaczyć, ja to teraz tylko po, powykrzywiałem. Ma to mało tam poligonów i tak dalej, dlatego nie mogę za wiele z tym zrobić. Yy, Texture Paint to malujemy po teksturze. Yy, a tutaj yy, malujemy ciężkość jakby tak. Bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. Yy, to jest teraz jest tylko do animacji, cię, ciężkość właśnie niektórych wierzchołków. I teraz jak tak to zrobiłem, to to będzie lekkie, a to bardzo ciężkie. Tak jakby kolorami określa ciężkość do animacji, ale to jest na razie nam niepotrzebne, to o wiele wyższa poprzeczka. Yy, więc tak, przechodzimy do widoku z góry. Yy, obiekt, wybieramy Object Mode i klawiszem Delete kasujemy na, ja, ja skasuję mój sześcian. Tak, wy też skasujcie sześcian klawiszem Delete, kasujemy wszelkie obiekty. Yy, teraz potwierdzamy Enterem. Yy, dobra. Tutaj wybieramy Add, Mesh, to, że dodajemy mesh. I mamy tak, plane, czyli yy, w ogóle możecie sobie zobaczyć, co, co czemu odpowiada. Ja po prostu będę mówił, że dodaję to i będziecie widzieć, o co mi chodzi. Na razie dodajemy zwykły plane, czyli kwadrat. I możecie go sobie obejrzeć, tak, to jest kwadrat. Nic szczególnego. Yy, dobra, taka pierwsza kwestia. Żeby poruszać jakimkolwiek przedmiotem, lewym przyciskiem myszy możemy poruszać go po tych trzech liniach. Tak, i możemy go przemieścić, gdzie tylko chcemy. Najlepiej jest to robić yy, z góry, albo no z frontu, zależy, jak go chcemy przesunąć. Nie, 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 że najlepiej z góry. Głupotę powiedziałem w sumie. Ale mm, przemieszczamy go tymi liniami. Jeśli chcemy go, jeśli chcemy przemieszczać go w jakichś jednostkach, przemieszczać go w jakichś jednostkach, przyciskamy kontrol i możemy go przesuwać skokami. Tutaj w, na, na dole, po lewo, w tym pasku, tutaj zaraz będziecie widzieć, że robię to skokami. A jak puszczę kontrol, będziemy go przemieszczać tak luźno. Także na przykład jak będę mówił, że przesuwamy go o cztery, to znaczy, że kontrol i cztery, zero przecinek cztery w lewo, tak? Czy tam, no, no na przykład w lewo.
Yy, dobra, to już wiemy. Yy, teraz tak, mamy tryb tutaj, to jest przesuwania, to jest obracania, a to rozciągania. Yy, tryb obracania, o tak może będzie lepiej widać, jest to dość jasne. Obracamy według której linii. Yy, tak samo jeśli chcemy, tutaj po lewo na dole mamy kąt. Yy, jeśli chcemy robić to też takimi skokami, żeby wiedzieć, o ile obrócić, przytrzymujemy kontrol i mamy o ile stopni. Tylko nam się podoba. To są, to jest wyrażone w stopniach, także nie trudno będzie to opanować. Dobra. Tryb rozciągania. O co z tym chodzi? Yy, też to może tak pokażę. Spójrzcie. Łapiemy to lewym i możemy rozciągać. Zawsze zrobi nam się to symetrycznie. Tak? Dobrze mówię? No tak, symetrycznie. O, jeśli o to chodzi, no to to jest tryb rozciągania. Yy, mówię o takich totalnych podstawach, ale niektórym na pewno się to przyda. Yy, jeśli chcemy, tak jak ja teraz cofam, to kontrol Z cofamy, a kontrol Y powtarzamy jakąś akcję. Hmm. Yy, no dobrze, to to są totalne podstawy. Przejdźmy może teraz do yy, Edit Mode. Wybieramy Edit Mode i mamy nasz, mamy nasz sześcian, yy, nie, fu, sześcian, mamy nasz plane. Teraz tak, możemy edytować wierzchołki. Tutaj mamy, to są wierzchołki, czyli wiadomo, edytujemy wierzchołkami, zaznaczamy któryś i na przykład przesuwamy. Możemy edytować yy, ściany i tak samo, a możemy, yy, tfu, to nie były ściany, przepraszam, to były krawędzie, tak. Yy, <laughs> w takim mały fail, pierwszy fail, o właśnie. Yy, możemy edytować te, te, no, krawędzie, kurczę, ciągle brakuje mi tego słowa. Albo, albo ściany. Każdy tryb w jakiś tam sposób. To jest akurat jedna ściana, dlatego tak nie bardzo widać to, jak edytuję ścianę. Ale też możemy ją obracać. To się tyczy do wszystkiego. O, tak. Widzicie. Yy, dobra. Czyli to też już mamy za sobą. Yy, czyli tak. Jako zadanie, yy, z pamięci starajcie się powiedzieć, ile mamy trybów edytowania. Co robi się w danym trybie. Tutaj możecie zobaczyć, co robi się w danym trybie. Yy, jak edytować ściany, krawędzie i wierzchołki. I spróbujcie ze dwa razy skonfigurować od początku Blendera. To takie zadanie na początek. Będę wam zadawał zadania, tak. I teraz tak sobie pomyślałem, że jednak będę wam zadawał te zadania, łatwiej będzie wam przyswoić tą wiedzę. Yy, czyli to, to były naprawdę totalne podstawy. Ale można powiedzieć, że nawet jeśli to już opanowaliście, tak, bez problemu, to już na pewno yy, macie taki już pierwszy kontakt z tym interfejsem Blendera. Ja sobie teraz usunę tego mojego zmodyfikowanego plane'a i nauczę was yy, takiej podstawowej funkcji jak extrude. I dodajemy może sobie na początek cube'a. I z tego oto cube'a pokażę wam, jak można zrobić yy, proste schody.
Yy, no dobrze, to na początek zrobimy sobie, powiedzmy, pierwszy dolny schodek. Yy, już powinniście kojarzyć, jak to można zrobić. Zaznaczamy tą ściankę i teraz kontrolem obniżam ją, powiedzmy, o jedną jednostkę. I tutaj rozszerzam ją o dwie, no powiedzmy trzy jednostki. No, przypomina, na razie niczego nam to nie przypomina. No tak, ale na pewno nie będziemy robić tak, że teraz dodamy następny schodek i tak następny, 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 bo to byśmy się naprawdę dużo na, narobili. Yy, zrobimy to w ten spo-, ro-, robi się to w ten sposób. Patrzcie, zaznaczamy ściankę, naciskamy klawisz E na klawiaturze i w ten sposób wyciągamy następny schodek. Yy, tutaj ten bok tego sześcianu ma, yy, ten tutaj od frontu, ma dwie jednostki, dlatego przytrzymujemy Ctrl i wyciągamy go na dwie jednostki. Następnie naciskamy górną ściankę, naciskamy klawisz E, to jest właśnie extrude, czyli wyciąganie, i jedną jednostkę do góry. Mamy następny schodek. Teraz zaznaczamy, aha właśnie, żeby zaznaczyć więcej niż dwie ścianki, wierzchołki, krawędzie, zaznaczamy jedną, przytrzymujemy klawisz Shift i zaznaczamy drugą. To, yy, no to też się na pewno przyda. Naciskamy E, znowu dwie do tego, do, wyciągamy, znowu tutaj E, wyciągamy o jedną do góry. Zrobiliśmy właśnie proste schodki. To też mogę powiedzieć, że jest takie dla was zadanie. Macie to wszystko przedstawione na filmie, dlatego nie powinno być wielkiego problemu. Aha, tak widzicie, że ja przechodzę z trybu obiektowego do trybu edytowania, to się robi klawiszem tab, tabulatorem właśnie. Taki szybki przeskok, ja już się nauczyłem tych yy, no, skrótów klawiatury, na klawiaturze. Dobrze, zrobiliśmy nasze pierwsze schodki. I teraz tak, następny skrót na klawiaturze to jest skalowanie. Naciskamy S i poruszając myszką możemy zmniejszać lub zwiększać nasz obiekt. No, to jest też taka ciekawostka, że S, a nie, nie musimy wybierać gdzieś to tam w opcjach. Później was, wam pokażę. I teraz tak, wyrenderujemy nasz pierwszy obraz. I czym się różni, co to jest w ogóle render? Odsyłam do Google, akurat mogę wam powiedzieć, że chodzi o to, takie ma, mała tylko podpowiedź, że w grafice dwa D to, co robimy, jest y, tym rzeczywistym obrazem, który już mamy końcowy efekt. A w grafice trzy D dopiero kiedy naciśniemy, wyrenderujemy nasz obraz, to będzie końcowym efektem. Wtedy zostaną nałożone wszelkie efekty, tekstury, kolory, no wszystko. Dlatego tak, zobaczymy, co byśmy teraz wyrenderowali. Naciskamy zero. Widzimy nasz obraz z kamery. Tak, to jest to, to, to jasne, to jest, to jest nasz obraz z kamery. Zaznaczamy nasze schodki i chcielibyśmy je obrócić. Dlatego wybieramy to, wybieramy obracanie i kontrolem, z kontrolem na przykład, znaczy nie musimy z kontrolem, yy, wybieramy jak, z jakiej perspektywy chcielibyśmy zobaczyć nasze schodki. Ładnie sobie tutaj ustawimy, ale teraz może, żeby wyglądało to nieco lepiej, jeszcze ze światłem, dodajemy podłogę, czyli dodajemy plane, troszkę go na dół, żeby był pod schodami i skalujemy go sobie tak, Żeby przypominał, że to jest jakieś wielkie, wiecie, wielkie pomieszczenie, coś, coś w tym rodzaju, tak? Yy, właśnie, ja mam taką bujną wyobraźnię, ale to jako grafikom na pewno wam się przyda. Wyobraźnia to jest coś, co jest, co, co musi być cechą grafika, naprawdę. Wyobraźnia jest potrzebna. O. Yy, Jeśli obrócicie kamerą, będąc w trybie kamery, to automatycznie z niej wyjdziecie. Teraz tylko sprawdźmy, sprawdźmy, czy schody stoją na, na tym, na podłodze. Yy, robimy to na klawiaturze numerycznej, naciskając na przykład jeden, mamy widok od frontu i piątką. Wtedy przechodzimy w tryb perspektywy. Tak. Yy, czy stoją? Na pewno stoją, możecie teraz zobaczyć. Dobrze, możemy sobie przyjść, przejść z powrotem do kamery. Coś takiego nam wyrenderuje, żeby... I teraz możemy przejść do naszego pierwszego renderu. Yy, możemy to zrobić, klikając tutaj Image. Wtedy nam wyrenderuje, ale ja zachęcam do stosowania skrótów na klawiaturze, dlatego naciskamy F dwanaście i podziwiamy nasz pierwszy render. Proszę, to jest to, co właśnie zrobiliśmy razem. Może na razie nie wygląda tak szczególnie fajnie, ale, ale jest to nasz pierwszy model. I to by było może na tyle w tym odcinku. Zachęcam do odwiedzenia forum coding gods kropka org, spotkacie tam ciekawych ludzi, będziecie mogli ze mną porozmawiać. Będę mógł wam pomóc, jeśli czegoś nie będziecie wiedzieli, możecie tam spotkać również programistów. Ogólnie ludzi, którzy siedzą w branży, że tak powiem. Także zapraszam serdecznie, link dam w opisie. Trzymajcie się, narka.